Dinozaury na ekranie filmu to koncept, który w świecie kinematografii obecny był już od początku XX wieku, ale prawdziwy boom na dinozaury na wielkim ekranie rozpoczął się wraz z filmem Park Jurajski Stevena Spielberga, bazowany na powieści Michaela Crichtona o tym samym tytule. Jurassic Park zrewolucjonizował kino, rozbudził zainteresowanie dinozaurami na nieznaną do tej pory skalę oraz zapoczątkował serię filmów, której najnowszym wcieleniem jest Jurassic World Odrodzenie sprzed kilku miesięcy. Oczywiście jak to bywa w biznesie, jeżeli jakaś koncepcja się sprzedała, to inni spróbują powtórzyć ten sukces. Nie inaczej było w przypadku filmów o dinozaurach. Przez lata powstawały najróżniejsze filmy próbujące powtórzyć sukces Jurassic Parku, ale przez 32 lata nikomu nie udało się zagrozić monopolowi Universal Pictures, który na spokojnie zarabiał sobie kolejne miliardy za sprawą dwóch kolejnych parków jurajskich, trylogii Jurassic World oraz najnowszego Rebirth. 2025 rok jest wyjątkowy, ponieważ pojawił się nowy, leciutko poważniejszy gracz na rynku. Primitive War to powieść horrorowa z dinozaurami w roli głównej, która zdobyła bardzo dobre recenzje, doczekała się sequela, dwóch spin-offów oraz w tym roku właśnie adaptacji filmowej. Ogłoszenie jej przyniosło fanom dinozaurów nadzieję, że oto nadchodzi jakaś alternatywa dla Parku Jurajskiego. Ciężko mówić o konkurencji, bo to inny poziom, ale mogliśmy w końcu dostać porządny film z dinozaurami spoza serii Jurassic. Czy się udało? Dowiecie się w tej recenzji, a przynajmniej dowiecie się, jakie jest moje zdanie. Dodam jeszcze, że nie zapoznałem się z oryginalną powieścią, więc moja opinia będzie bazowana wyłącznie na filmie i tylko na ocenie filmu się skupię. Nie mam zamiaru wypowiadać się na temat wierności przełożenia książki na film, bo zwyczajnie nie mam takiej wiedzy. A teraz, już bez przedłużania, zacznijmy recenzję. Ale czym tak właściwie jest Primitive War? Jest to historia osadzona w samym środku wojny w Wietnamie. Jest gęsty las, jest Fortunate Son i jest typowe amerykańskie wojsko. To właśnie tutaj poznajemy naszych głównych bohaterów, mianowicie Vulture Squad, czy też oddział Sępów dowodzony przez Bakera, głównego bohatera filmu. Oddział ten składa się z osób, które raczej mają coś na sumieniu, nie da się ich nazwać jakoś pozytywnymi bohaterami. Ale film nie za bardzo poświęca temu więcej czasu. Kilka linijek dialogu i to tyle. Na spory plus na pewno samo otwarcie. Jest to czysty film wojenny, który dopiero daje nam małe wskazówki co do obecności dinozaurów. Pomijając jakby samą scenę otwarcia, taką pierwszą scenę.
We wszystko oczywiście wplątani są Rosjanie, którzy, jak łatwo się domyślić, są antagonistami w tym filmie. Poza oczywiście dinozaurami, chociaż no, dinozaury to nie są jakby antagoniści, nie? Nie wiem, jak to w sumie nazwać. Brzmi to jak najbardziej generyczna fabuła amerykańskiego filmu akcji, ale z dinozaurami. Ale co do samej fabuły, to Baker po pierwszej operacji zostaje wysłany ze swoim zespołem do tajemniczej doliny, w której zaginął oddział Zielonych Beretów. Jak się zapewne domyślacie, dolina ta jest zamieszkana przez dinozaury, które są krwawe. Film nie ogranicza się w kwestii przemocy, więc jeśli brakuje Wam drastycznych zgonów w serii Jurassic, to ten film Wam ich trochę dostarczy. Niestety film miał dosyć niski budżet i efekty specjalne wyglądają w najlepszym wypadku średnio, a w najgorszym fatalnie i sztucznie, jak z fanowskiego filmu na YouTube. Największą bolączką jest jednak scenariusz, o którym więcej powiem w spoilerowej recenzji. Postacie są płaskie, ich wątki prawie nie istnieją, a pseudoepickie momenty dostarczają całkowicie zero emocji, poza jednym. Akcje z dinozaurami głównie też nie zachwycają. Filmy Jurassic World, mimo że scenariuszowo nie były specjalnie jakoś dobre, to miały ciekawe pomysły na użycie dinozaurów. Każda część, jak zła by nie była, starała się je dobrze wykorzystać. W Primitive War dinozaury nie mają takiej głębi, nie mają specjalnie ciekawych scen czy charakteru poza jednym gatunkiem, ale o tym w spoilerach. Jako przykład podam tu Jurassic World Odrodzenie, jeśli chodzi o wykorzystanie gatunków. Najnowszy film z serii sprzed kilku miesięcy, czyli właśnie ten Odrodzenie. Mamy tam takie gatunki jak spinozaur, tyranozaur, tytanozaury, czy gady takie jak mozazaur czy quetzalcoatl. Na zdecydowaną większość gatunków w filmie był ciekawy i przede wszystkim dobrze zrealizowany pomysł. Sceny akcji w filmach Jurassic są dokładnie zaplanowane, ich przebieg jest jasny i zrozumiały. W Primitive War tego nie ma. Tutaj, uwaga, jeden mały spoiler. Jest jedna scena, w której bohaterowie idą przez jaskinię i znajdują tam ciała poległych. To jest w miarę na początku. Po chwili atakują ich chyba deinonychy, których jest tam z kilkadziesiąt. Jakby rzucają się jak mięso armatnie, nie zabijając nikogo, podczas gdy żołnierze strzelają na oślep. Scena jest absolutnie pusta, nie ma żadnej sensownej struktury czy napięcia. Bezspoilerowo film jest bardzo, ale to bardzo średni. W zasadzie, no dla mnie jest słaby, nie? Być może część z Was zadowoli klimat wojenny, kilka fajnych scen z dinozaurami, o których nie powiem, bo spoiler, chcę Wam jak najwięcej zostawić, jeżeli chcecie obejrzeć to sami.
Ale ja mam nieco wyższe wymogi, szczególnie co do fabuły, która jest no zwyczajnie mówiąc słaba. Więc przejdźmy teraz do spoilerów, bo dopiero tutaj mogę się solidnie wygadać. Primitive War zaczyna się naprawdę solidnie, za sprawą sceny z dwoma członkami zespołu Zielonych Beretów, próbujących połączyć się z dowództwem, prosząc o ewakuację z tej doliny, tej, w której są dinozaury. Obaj żołnierze zostają bardzo szybko zjedzeni przez prawdopodobnie Utahraptory, które są głównymi takimi właśnie dinozaurzymi antagonistami w filmie. Coś jak Velociraptory były w pierwszym Jurassic Parku. Scena jest bardzo klimatyczna, nastawia nas na mroczniejszy ton oraz brutalne sceny. Po czym przechodzimy do bardzo klimatycznej sceny w podbitej wiosce Wietnamczyków z lecącym w tle Fortunate Son. To jest najbardziej jakby kultowa piosenka kojarząca się z Wietnamem, chociaż nie mogę jej tu puścić. Klimat wojny wietnamskiej wylewa się wręcz z ekranu. Można powiedzieć, że wszystko idzie tutaj na początku w miarę solidnie. Byłem nastawiony pozytywnie. Reżyser postarał się, aby film był najpierw historią o wojnie niż o dinozaurach, przedstawiając nam oddział sępów poprzez ich atak na wioskę wroga w dosyć efektywny sposób. Ładnie się to po prostu ogląda. Cała drużyna to ważny element fabuły, ale jak już wspominałem wcześniej, scenariusz jest niskich lotów i postacie nie posiadają za wiele głębi, a gdy próbują ukazać nam jakąś swoją głębię, to często wychodzi to dosyć sztucznie. Najlepiej wywalić postacie, bo przecież w filmie o dinozaurach dla wielu najważniejsze są dinozaury. Pomówmy więc o nich. Pierwsze spotkanie zespołu z dinozaurami to wspomniane przeze mnie wcześniej Deinonychy w jaskini. I o rany, to jedna z najgorszych scen akcji z dinozaurami, jakie widziałem. Już 65, które kiedyś omawiałem na kanale, miało lepsze sceny z tymi swoimi potworami. Stawka i emocje nie istnieją. Dinozaury to bezmyślne mięso armatnie. Naprawdę nie pamiętam, kiedy byłem tak zawiedziony. Podczas ataku grupa zostaje rozdzielona. Baker, czyli dowódca oraz najmłodszy członek grupy, którego imienia oczywiście nie pamiętam, to chyba Leo, jeśli się nie mylę, udają się w głąb doliny z jednym celem. Dowiedzieć się, co się wydarzyło w tej dolinie i dlaczego nagle jest tu pełno dinozaurów i natrafiają na, uwaga, tyranozaura, który wygląda prawie tak samo jak ten z Parku Jurajskiego. I tutaj muszę odrobinę pochwalić design sceny akcji, ponieważ samica T-Rexa wybudza się za sprawą trzech młodych, które zauważają Bakera i jego kolegę. T-Rex się budzi i zaczyna się poślizg, tylko w sumie czemu młode mają pióra, a dorosłe już tak niezbyt?
Gdzie tu logika? Podoba mi się jeszcze jedna rzecz w designie tyranozaura, mianowicie ślady krwi po jedzeniu. Jeśli dobrze zauważyłem, to wokół terenu tyranozaurów było dużo kości, więc mamy do czynienia z faktycznym drapieżnikiem alfa. I tutaj kolejny plus. Tyranozaur tylko przeganiał Bakera z terytorium. Samica wychowuje młode i nie może polować. Co innego samiec, bo podobnie jak w The Lost World, taki tutaj mamy parę tyranozaurów. Scena kończy się skokiem bohaterów z dużej wysokości do wody. Ale zaraz. Coś mi to przypomina, gdzieś to już widziałem, nie? A no tak! Pierwszy Jurassic World, czyli film tylko, nie kradnie tylko designów, ale też same w ogóle sceny, akcji. To już jest jakiś wyższy poziom plagiatu, nie? Nie wiem, no. I tak ten film jest bardziej oryginalny niż większość tych wszystkich klonów Jurassica. Jakiś Jurassic Shark czy coś, takie rzeczy istnieją i to lepiej mi było z tym, jak tego nie widziałem. W tym momencie, wracając już do Primitive War, film wprowadza nową postać, naukowczynię Sofię Wagner, rosyjską naukowiec, która wie, jak dinozaury wróciły do żywych, ale na razie nam tego nie zdradzi. Po dotarciu do opuszczonej stacji badawczej Baker łapie kontakt z porucznikiem. Ich rozmowa nie przebiegła zbyt pomyślnie, ale dowiedzieliśmy się jednej rzeczy. Mianowicie porucznik wiedział o istnieniu takiego projektu, ale uważali, że miał być on wykorzystywany do produkcji materiałów nuklearnych. Czas na Quetzalcoatle, które wyglądają jak te z Jurassic World Dominion, czyli no spoko design. Oddział sępów strzela w nie kompletnie na oślep. No nie wiem, czy oni na planie nie mieli żadnych koordynatorów, jakiegoś planu działania, jak to będzie wyglądać w postprodukcji. No, jak się ma ograniczony budżet, to się planuje takie rzeczy. Jeden Quetzalcoatl zostaje zdjęty przez Rosjan, którzy nie wiadomo w ogóle dlaczego są w dolinie. To jest jedyny moment, kiedy widzę chyba, że no, jakby widzę szeroki tak zwany wide shot, gdzie faktycznie zastrzeliwany jest jakiś raptor, gdzie, znaczy Boże, raptor, już gadam durnoty, dinozaur, gdzie widać, że ten pocisk leci z broni do dinozaura normalnie. To jest chyba jedna z nielicznych takich scen, nielicznych ujęć. Nie wiadomo w ogóle, czemu Rosjanie są w tej dolinie, w sensie ci główni Rosjanie jakby, bo tam jest placówka później pod koniec, to wiadomo. Ale ten oddział łazi po tej dolinie, nie wiadomo po co i przez cały film nie zdradzają nam tego, albo ja tego nie zauważyłem, a oglądałem ten film dwa razy. Więc to chyba w scenariuszu coś zapomnieli. Jakby cały ten oddział, nie Rosjan, tylko oddział sępów, jednoczy się chwilę po tej akcji z Quetzalcoatlami, aby stoczyć kolejną batalię z Deinonychami, które Znowu są mięsem armatnim. Jedyne dobre elementy akcji z dinozaurami to brutalność. Utahraptory rozrywają swoje ofiary, czego oczywiście nie mogę wam pokazać, więc musicie uwierzyć mi na słowo. Jest jedna scena, która fabularnie mnie urzekła. Mianowicie postać imieniem Case została poważnie zraniona przez Utahraptora i jesteśmy świadkami dramatycznej sceny próby ratowania go. Jest to jedyna scena, podczas której poczułem jakieś napięcie, a oliwy do ognia dodaje naukowczyni, która zabiera morfinę, którą mieli podać Case'owi. Sofia w końcu postanawia otworzyć się i ujawnić, dlaczego dinozaury są nagle w Wietnamie lat 60. Rosja chciała zbudować coś w rodzaju, czy bardziej Związek Radziecki, coś w rodzaju portalu czasoprzestrzennego, który otworzył się w przeszłości i przeszły przez niego dinozaury. Czy tylko mi się to nie podoba? Jakby spodziewałem się czegoś naukowego, a to brzmi dla mnie trochę zbyt fantastycznie, jak na dosyć przyziemny setting. Cała scena w bunkrze to moim zdaniem najlepszy element tego filmu, najlepszy moment tego filmu. Jest tu wszystko. Dobry dialog, widoczna więź między postaciami, całkiem dobra akcja z Utahraptorami, ujawnienie, jak dinozaury się pojawiły. Jest nawet wzmianka o zabawie w Boga rodem z czegoś, co powiedziałby Ian Malcolm. Po raz pierwszy odczułem, że zależy mi na postaciach, które widzę na ekranie. Widzę, że jest chemia między nimi. Nawet dochodzi do epickiego poświęcenia. Widać właśnie wtedy najbardziej, jak związani ze sobą są bohaterowie. Przez następne parę minut film skupia się właśnie bardziej na postaciach niż dinozaurach. I naprawdę nie można było tego zrobić wcześniej? I więcej tego dać? Jakby, jak mamy być zainteresowani filmem, jeżeli nie obchodzą nas postacie? Nic o nich nie wiemy, a akcja wygląda marnie. Jeżeli w filmie nie są dobre ani postacie, ani akcja, ani te właśnie dinozaury, ta akcja z dinozaurami, to ciężko tu o pozytywny werdykt. Trzeci akt filmu to istny rozpierdziel, ale jest jedna rzecz, która mi się bardzo spodobała. Mianowicie w pewnym momencie jakiś rosyjski żołnierz zastrzelił młodego T-Rexa. A jeżeli oglądaliście Zaginiony Świat, to możecie się domyśleć, co się stało później.
Mamusia jest bardzo zła.
Dwoje T-Rexów zrobiło Rosjanom prymitywną operację Barbarossa, niszcząc wszystko na swojej drodze. W finale pojawiają się również Utahraptory oraz Quetzalcoatle, ale sceny akcji z nimi lepiej przemilczeć, bo to kolejny festiwal głupoty, plot armoru i strzelania na oślep. Podsumowując, Primitive War to nie jest kompletna porażka, ale bardzo daleko jest temu dziełu do dobrego filmu. Ma swoje momenty i fajny klimat wojenny, ale pozytywów jest tutaj naprawdę mało.
Za to jest sporo do narzekania. Hucznie zapowiadane śmierci może i są, ale plot armoru jest dwa razy więcej. Brutalne śmierci to chyba jedna z niewielu obietnic, jakie udało się twórcom spełnić. Poza tym na ogromny plus zachowania tyranozaurów, ale jednocześnie na ogromny minus zachowania deinonychów i raptorów, o czym wielokrotnie już mówiłem w materiale. Czy naprawdę nie dało się zrobić tego lepiej, nawet za mniejsze pieniądze, jakie mieli? Scenariusz miewa swoje przebłyski, ale głównie jest to bardzo płaska historia, która przez większość swojego czasu nie angażuje, ma źle zaprojektowane sceny akcji, naciągany koncept na powrót tych dinozaurów do naszego świata. On jest ogólnie wierny, podobno jest wierny temu, co jest w powieści. I przede wszystkim postacie tutaj są z kartonu, czego nie było w powieści, z tego co wiem. Ogólnie ten film spłyca podobno koncepty, które są w książce. Jakby przy postaciach, które mamy w Primitive War, to główne trio z Jurassic World Odrodzenie, które jest moim zdaniem nawet okej zrobione, to no, to są charaktery oscarowe przy tym, co mamy w Primitive War, bo tam jakby w Odrodzeniu mamy przynajmniej jakieś wątki, przynajmniej zarys tych wątków. Mamy Zorę, która przecież chciała się zmienić na lepsze, straciła przyjaciela, ma wiele lat za sobą, już chce zrobić tą ostatnią misję. Mamy Duncana, który przeżywa straszną stratę dziecka, który później chce się poświęcić dla innego dziecka, ma taką jakby obsesję, jakby podczas tego filmu widać, że on tak trochę bardzo skupia się na tym aspekcie. Mamy też Jonathana Baileya, w sensie Henry'ego Loomisa, który jest paleontologiem, który pasjonuje się dinozaurami, jest ogólnie fajnie napisany. To jest spoko, to jest jakiś wątek, tam mamy jakieś te wątki postaci są, nie są jakieś mega rozwinięte, ale coś tam jest. Tutaj nie ma nic, absolutnie. W tym filmie nie ma żadnych wątków, tutaj nic nie, tutaj te postacie są płaskie, one nie przechodzą żadnej drogi. Poza tym, że jedna osoba ginie w tych dramatycznych okolicznościach, a jego przyjaciel ostrzeliwuje sobie w łeb 2 minuty później, odciągając raptory. Przy okazji słysząc w głowie głos Case'a, który zginął wcześniej. To też było fajne, to mi się przypomniało, bo generalnie jest taki snajper, który słyszy cały czas głosy w głowie i tuż przed śmiercią usłyszał głos tego Case'a, który zginął wcześniej. Oni byli bardzo związani, bo on był tuż przed tym, jak on zginął. Bo jak reszta już uciekła, to ten właśnie snajper, nie pamiętam imienia, został z Case'em, dał mu ostatniego papierosa i dopiero wtedy poszedł. Było widać właśnie tą emocjonalność, to było bardzo dobrze napisane i zagrane. Więcej tego, więcej, więcej. Więc naprawdę Dało się lepiej, mimo wszystko dało się też gorzej. Ostatnia scena filmu zwiastuje dowiedzenie się świata na temat dinozaurów oraz ich ekspansję, więc być może doczekamy się sequela. I nawet na to liczę, bo jednak no widzę pewien potencjał tutaj. Na pewno jest to jakaś odmiana po Jurassic Parku i jego fatalnych klonach, bo ten film nie jest fatalny. Ten film jest słaby. Jest słaby, ale nie jest bardzo słaby, ani nie jest fatalny. Więc finalnie daję filmowi 3,5 na 10. Dla porównania Jurassic World Odrodzenie to dla mnie film na taką siódemkę. A mam za sobą już chyba z 5 seansów Rebirth, więc ta ocena jest stała już. Na początku dałem 7,5, na razie te pół spadło, ale raczej poniżej siódemki już u mnie nie zleci. To tyle na dziś. Mówię do Was Adison. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z serii Jurassic World Evolution 3, materiałów o jakimś być może sequelu do Rebirth, o teorii chaosu, o wszystkim, co ogólnie związane z Jurassic World i jak widać nie tylko. Trzymajcie się i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.